Oficjalny powrót Klombo, tegoroczne Halloween, event Galactusa, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy chcielibyście, aby ten rok szkolny trwał tylko miesiąc, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do oficjalnego powrotu Klombo i już jakiś czas temu mówiłem wam, że na kanale LEGO Fortnite od 31 aż do 6 odbędzie się specjalna transmisja na żywo i ta transmisja naprawdę przypominała, jakby miało być w niej ogłoszone coś z Klombo. Jak się okazuje, no to rzeczywiście zostało. A najdokładniej jeden z prowadzących takowego streama powiedział: czat, dlaczego nie weźmiecie właśnie jakiegoś easter egg elementu z Klombo? Także troszeczkę się właśnie ziomek na tej transmisji wygadał, no i tym samym potwierdził nam to, że w następnej aktualizacji, która pojawi się już za 2 dni, właśnie będzie również update LEGO z Klombo. Także według mnie naprawdę kozacko. Przy okazji wtedy zostanie dodane również coś z tym banankiem i powinien się on pojawić właśnie w Fortnite'owym sklepie. No generalnie będzie naprawdę całkiem sporo tych rzeczy, także oczywiście subujcie kanał z dzwonkiem, bo o wszystkim będę was update'ował i informował. Przechodząc dalej, mamy szybkiego newsa, że właśnie nowa ekipaka jest już dostępna, no bo oczywiście wiadomo, mamy nowy miesiąc, także tak to się prezentuje. Przechodząc od razu dalej, mamy też dość ciekawe info związane z możliwym powrotem Spidermana, a bardziej no to kolaboracji ze Spidermanem, ponieważ Fall Guysy otrzymują właśnie takową kolaborację już niedługo i jest szansa również na to, że właśnie Spider-Man pojawi się w Fortnite, no bo wiadomo, że Epic Games właśnie też posiada Fall Guysy i chociażby rzeczy, które mogą powrócić, to Spider-Man No Way Home po właśnie 630 dniach, przy okazji no to właśnie Miles Morales i właśnie ten 2099 może też powrócić po 350 dniach, jak i przy okazji Mary Jane i właśnie Spider-Man Zero. Także według mnie naprawdę mega kozacko i jak na razie no musimy poczekać. Natomiast moi drodzy, to nie jest właśnie jedyna taka podwójna kolaboracja, ponieważ jak się okazuje, no to na Halloween dostaliśmy pierwsze teasery związane z, no po prostu Rocket League'iem. Jak się okazuje, no to w Rocket League'u pojawi się event Urban Legends i jak się okazuje, no to podczas tego eventu mamy otrzymać najprawdopodobniej takie postacie jak właśnie Bigfoot, przy okazji następnie Siren Heada, Slendermana, no generalnie jest tego naprawdę dużo. No i jak się okazuje, moi drodzy, no to jest bardzo duża szansa, że właśnie te postacie też pojawią się w Fortnite, ponieważ oczywiście Rocket League również należy do Epica, no i oczywiście jak jakaś postać pojawi się w Rocket League'u, no to jak najbardziej też jest ona upoważniona do tego, że może się w Fortnite pojawić, co oznacza, że na przykład takie postacie jak Siren Head, Slenderman, Bigfoot, no generalnie mogą właśnie w Halloween zawitać. Także Zapowiada się to naprawdę bardzo dobrze, jakby w sumie nie patrzeć. No i tutaj w tym przypadku też musimy jak na razie poczekać, no bo jakby nie patrzeć, no to do Halloween jeszcze trochę czasu zostało, ponieważ no jeszcze ponad miesiąc, także no definitywnie jeszcze bardzo dużo może się zmienić. Oczywiście, moi drodzy, wiadomo, że już za 2 dni w Fortnite pojawi się nowa aktualizacja, czyli aktualizacja 31.10. No i w takowej aktualizacji pojawi się naprawdę masa zmian, o których już niejednokrotnie mówiłem, chociażby będziemy mieli wreszcie dodatkowe style do po prostu postaci z karnetu, ponieważ obecnie są one właśnie pod znakiem zapytania. Do odblokowania również będzie postać Duma, także to też bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście wiadomo, jest to niby sekretny skin karnetu, który no taki do końca sekretny nie jest, bo wiemy, jak wygląda, natomiast będzie on właśnie też po tym update'cie do odblokowania. No i oczywiście w takowym update'cie może zostać dodanych naprawdę jeszcze wiele rzeczy. No tak naprawdę musimy tylko i wyłącznie czekać i zobaczyć, co dokładnie Fortnite dla nas przygotuje. Natomiast osobiście wydaje mi się, że jeszcze nie będzie to aktualizacja związana z Iron Manem, ponieważ dużo osób właśnie czeka na powrót tego Ironmana i jak najbardziej chciałoby go już po prostu zobaczyć. Natomiast osobiście wydaje mi się, że Iron Man jak już miałby się pojawić, to w aktualizacji 31.20 czy coś takiego, ponieważ właśnie questy fabularne z tego sezonu wskazują na to, że dopiero w późniejszym terminie sezonu będziemy właśnie musieli z nim porozmawiać, mniej więcej w jakimś piątym tygodniu, także no niestety w tym update'cie na Ironmana liczyć nie możemy. Natomiast liczyć możemy na nowe pliki związane z Galactusem, ponieważ wiadomo, że na mapie obecnego sezonu pojawiła się głowa Galactusa, no i Galactus, jakby nie patrzeć, była to jedna z lepszych postaci z tego takiego starego sezonu Marvela i naprawdę masa osób, jak zobaczyła tą właśnie głowę Galactusa, to zaczęła snuć naprawdę przeróżne teorie właśnie odnośnie jego powrotu i tego właśnie typu rzeczy. I jak się okazuje, ten powrót jest naprawdę bardzo prawdopodobny. Chociażby już nawet przed startem tego sezonu mieliśmy takie zapowiedzi od jednego z NPC jak: eony temu i bardzo daleko stąd głodna bestia pożerała gwiazdę za gwiazdą, aby ogrzać swój brzuch. Bestia wciąż wędruje po ciemnościach, polując na wieczne ciepło. No i definitywnie jest to opis nikogo innego jak Galactusa. No bo no nie wydaje mi się, żeby jakaś inna postać była na tyle potężna właśnie w galaktyce. Przy okazji w jednym z ostatnich materiałów pokazywałem wam, że rzeczywiście pod całym hełmem znajduje się jakaś dodatkowa warstwa tekstur, która właśnie może być użyta w niedalekiej przyszłości. No i tym bardziej no to jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ w jednym z komiksów właśnie był tak zwany Galactus Zombie i jak się okazało, no to jego po prostu śmierć przyczyniła się do infekcji zombie. No i generalnie no to jest to wręcz idealny motyw, żeby przykładowo przywrócić właśnie Galactusa na Halloween. Myślę, że byłoby to naprawdę kozackie od strony Fortnite'a i przypomnę wam również, że skin Galactusa też jest możliwy, ponieważ w ostatnim sezonie Marvela po evencie takowy skin miał się pojawić, lecz jak się finalnie okazało, to ten nigdy nie zawitał właśnie do Fortnite'owego sklepu, dlatego No teraz jest to jeszcze bardziej prawdopodobne. I osobiście wydaje mi się, że właśnie Galactus tak naprawdę cały czas gdzieś tam się rusza, ponieważ no, jakby nie patrzeć, to właśnie ten dialog z eonami, że eony temu i bardzo daleko stąd głodna bestia pożerała gwiazdę za gwiazdą i że bestia wciąż wędruje po ciemnościach, no to wydaje mi się, że Galactus gdzieś tam jednak nadal jest, a hełm, który znajduje się w wodzie, albo znajduje się tam dla takiej podpuchy, albo po prostu właśnie w tym hełmie ten Galactus po raz kolejny będzie. Jest to jak najbardziej możliwe, natomiast jak na razie nie jest to w 100% potwierdzone. No i jedyne, na co musimy poczekać, to na jakieś pliki z Galactusem związane, ponieważ jeżeli takowe zostaną dodane, to możemy być pewni, że będzie on wykorzystany właśnie w jakimś evencie czy cokolwiek takiego. No ale oczywiście o wszystkim będę was update'ował, więc o to akurat nie musicie się martwić. No i co? Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jeżeli też nie chcecie wracać do szkoły, to właśnie tą łapeczkę kliknijcie i zobaczmy, no ile osób by po prostu chciało sobie jeszcze posiedzieć w domku i pochillować. No i co? Jeżeli będziecie robili jakieś właśnie zakupki w Fortnite'owym sklepie, możecie to jak najbardziej wykonać z kodzikiem hexokod. Mega dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i jeżeli obejrzeliście ten materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać Galactus. No i co? To tyle. Ja byłem hexo i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, trzymajcie się i powodzenia każdemu w szkole, bo dzisiaj rozpoczęcie roku, także od teraz filmy po raz kolejny będą o 6:30 codziennie. No, to tyle. Yo! A no i jeszcze bym zapomniał, standardowo miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności oczywiście, o której ten materiał oglądacie. A teraz tak serio, do zobaczenia, trzymajcie się, yo!